W poprzednim odcinku. Piszcie Państwo, dzwońcie, z chęcią rozwiążemy każdy problem.
Ja poświęcam całe życie na mojego męża, bo jest ciężko chory, a wy chcecie mi zabrać teraz pigułki?
No daj!
No dawaj tą wódę!
Pokażę wam drina, ale po jednej takiej, bo rura się odłącza i ciężej jest oddychać.
Jojec, chodź się napić. Ja nie się tylko użalasz nad sobą.
Przeczytaj to za pięć minut, dobra?
Nie da rady. Oczy mi nie stykają już. O kurwa.
Kurwa. Oj, kurwa! Wstawaj, kurwa, nie mi odpierdoliło!
Spierdalaj.
No wstawaj!
Kurwa, zabiłbym cię.
Co?
Gdzie jesteś?
A co cię to?
Jak się chciałeś zajebać, trzeba było się zajebać, nie jakieś liściki, kurwa!
Będą pijacka, nawet nie dasz mi się zabić w spokoju?
Gdzie jesteś?
W dupie, w lesie, gdzie srałeś ostatnio, nie przychodź!
Czemu?
Bo nie życzę sobie!
Pierdolę. Kurwa!
Weź ty zamknij. Zamknij to.
Łysy, dawaj nóż! Kurwa, nie ma łysego. Jojo! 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 O ja pierdolę! Jojo! Jojo! Kurwa! Jojo! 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 Ja Jojo! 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 Przyjacielu! Jojo!
Dobra, geju, weź. Żartowałem. Ale żartem nie jest fakt, że dostaliśmy całe mnóstwo pytań dotyczących jednego tematu. Samobójstwa. Ah!
Co, co to kurwa było?
Gówno. Taki performance. Zgłosił się do nas Wiktor, który potrzebuje pomocy. My ją mu, my ją mu, my mu udzielimy. Pan Wiktor przegrywa życie. Wcześniej był przydupasem ciecia, to jest asystentem dozorcy w jednej z miejscowych spółdzielni mieszkaniowych, ale, ale co? Wylali go za sikanie do zsypu.
Niezła kariera.
Bo do kibla było daleko.
No. Teraz siedzi na bezrobociu i sępi od matki na cheeseburgery.
Fajne.
No.
No ta, cześć. Ja jestem Jojo, a dżentelmen obok mnie to pan doktor Kacałek.
Zbyszek Kacałek i kurwa nie doktor, mówiłem. Dawaj.
A ja... Ja mam na imię Wiktor, zasadniczo.
No tak, Wiktor, ale życie przegrane.
No, przegrane, przesrane. Ja już sam nie wiem, ile mamusi tabletek podebrać, żeby skończyć z sobą.
Kurwa, niedobre. A na co mamusia chora?
Ej, no. W tym wieku to już na wszystko po kolei.
Dobra, gościu. My jesteśmy tutaj po to, żeby ci pomóc. Przywrócić smak życia. No nie płacz. Chodź.
Nie no, panowie.
Widzisz, jak fajnie? Kurwa. Spróbuj.
Nie.
No dawaj, to nie jest samolot.
Ja nie umiem jeść.
Nie chcę, to nie, dawaj dalej.
No to może ty spróbujesz. Widzisz, jak super. Weź, bo zepsujesz. Ja to wypożyczyłem. Aaaa! Doktor jesteś, to sobie pomóż. Dawaj. No dawaj. <laughs> Ty, bo on kurwa za ulicę jedzie, czekaj. Ej! Ej! Dobra, bo się zabijesz. Ty stary debilu. Co ty robisz? Swoją drogą, co to jest za atrakcja, ty? Czy ludzie są zjebani? Jeżdżą w kółko? Chodźmy stąd. Na bungy chodźmy, to wiesz, tutaj nic nie trzeba umieć.
Skaczesz i chuj.
Ale co, ja pierwszy?
Nie, ja pierwszy.
Jesteś Wiktor, nie możesz być pizdą.
Nie jestem pizdą.
Musisz mieć cel w życiu, a dzisiaj twoim celem jest, patrz.
Ale ja nie chcę.
Ty nie wiesz, czego chcesz, ty nie wiesz, czym jest życie, kurwa.
No ja nie wiem, no ale ja nie chcę.
Jednak jest wysoko. W chuj wysoko. Niedobrze mi. Naprawdę mi niedobrze. Ja! O Jezu! O Jezu!
Czaisz to? Ja.
O kurwa.
Na hulajnodze nie potrafisz, na bungy sikasz w majty. No, to może się chociaż napijemy wódki.
Ale ja nie lubię.
Słuchaj, szczęście to nie tylko picie wódki, ale też takie prozaiczne rzeczy, jak spędzanie razem czasu ze znajomymi, no.
No, więc rozchmurz pizdę i pijemy.
Ty, ty, na gokarty nas nie stać, ale wózki to jeszcze jest jeszcze lepszy hardcore.
<laughs> Tylko pchać nie ma kurwa komu.
No to napijesz się prądu i będziesz pchał. Nie tak, ty, daj, daj dwójkę. Dobra, pij. Uspokój się, kurwa, uspokój się. Daj dwójkę. No trzeba się dzielić, żeby się chciało żyć, wiesz?
Miałem na cheeseburgera.
Tobie nie zabraknie. Pierdalaj się. Ta ja? Dawaj na pizdę. Coś ty zrobił, menelu jebany. Co ty żeś zrobił? <laughs> Yeah! No i co, źle jest? Jest pięknie. <laughs> Kurwa, ktoś idzie. Spierdalamy. Ty, spotkamy się na dole. Jedziemy autobusem, ty jesteś napierdolony. O której nas przyjedzie?
Tak, ja to bym się napił.
A i widzisz, tak się zdobywa nowych przyjaciół.
Eee, no.
<laughs> Co? Trzeba wykonać tylko pierwszy ruch.
Zdrowie spij.
Nie? Dobra.
Whisky nie lubię. A ja nie chcę whisky, bo whisky to jest bimber.
No, na zdrowie. Dobra, Zbyszek, bo idziemy z buta. No. Uszanowanie.
No, jojo. No.
Pierdolę ci w dupę.
Jojo, co ty odpierdalasz?
No graj.
Nie mam czym.
Jak nie masz czym? Ruchać masz czym, to masz czym grać, kurwa, graj.
Nie. Ograsz mnie ze wszystkiego. Nie. Graj z nim.
Wiktor i tak nic nie ma.
Wiktor, postaw hajs będzie.
Wiktor! Dawaj kasę. Masz kasę?
Mam.
Dawaj. Wyskakuj.
Ja mam na cheeseburgera.
Chuj z cheeseburgerem, mamusia ci kupi. Dawaj, dobra. Masz dy dyplom.
Moje! Graj! Postaw swoje! Moje!
Kurwa. Mój ostatni telefon.
No. To jestem krupierem, dawaj. Pokaż, co tam masz.
Co masz? Wiktor, pokaż co masz.
Ja mam serduszko takiego.
No to przejebałeś, wygrał Zbyszek.
A mój cheeseburger?
Innym razem.
Co robimy?
Widzisz? No nie wiem, no.
Gramy? Pijemy?
Nie, no to już nie mam co. To już chyba pójdę do, do domu.
Wiktor! Wiktor! <laughs> A kto to nas odwiedził?
Nas?
O.
Dzień dobry. To ja może pomogę się rozebrać.
Zbyszek, <coughs> zagaś światło. To wy się, dzieciaki, bawcie. Zbyszek, chodź na papierosa. Myślisz, że on się dobrze bawi?
Myślę, że stoi mi chuj. Patrzą się chyba brzydzi.
Dobrze jest, zaraz się rozkręci, będzie luzik.
Idę tam, kurwa, zaraz go uwolnię.
Nie. Zostaw. Kurwa!
Dobrze jest? Czy kurwa nie? Idź do jaja, on ci kupi cheeseburgera.
Powoli tracę wiarę, że w ogóle cokolwiek da się z tobą zrobić.
A co będzie z moim cheeseburgerem?
Co? A, ta, dobra.
Ja mam dla ciebie radę, fajfusie. Nawpierdalaj się cheeseburgerem. Żryj, kurwa, żryj. Masz portfel? O kurwa, pięknie, pięknie. No i co, kurwa? Łysy?
Ty, co tak dudni?
No siema. No gdzie ty jesteś?
W karetce próbuję spać.
No stary, no wszystko ci ominęło, no.
Co mnie ominęło?
No bo my tutaj z takim nieszczęśliwym typem.
Palicie moje zioło?
Co?
No.
Nie, no.
No to nie palcie, nara.